Siema, z tej strony Carvon. Dzisiaj dla Tin Tower TV postanowiłem skomentować jedną walkę do Battle Zone. Walkę stoczona była, jeżeli to nagrywam, dzisiaj jest 8, to było stoczone wczoraj, czyli 7. W godzinach wieczornych trochę nie ogarniałem, ale uznałem, że może coś ciekawego się trafi. No i trafiła się bardzo ładna walka. To było starcie pogodowe, może zacznę od opisania teamów. Opiszę mniej więcej, także swój opiszę w miarę w pełni, a wrogi na podstawie tego, co mogłem zobaczyć na ekranie przy wyborze Pokemona, czyli nie opiszę, co on miał, co mogło wynikać później z walki. Ja zaczynam Rain Teamem, mój przeciwnik ma Sun Team, to oznacza walkę o ustawienie głównej pogody, ponieważ walczymy jeszcze w piątej generacji, ja nie toleruję szóstej. Tierem jest piąta generacja U, więc pogoda jest stała. Oczywiście, jak to przystało na Rain Team, ja muszę mieć Politoeda, przeciwnik musi mieć Ninetalesa, które ze względu na swoje ability pogodowe nastawiają tą pogodę permanentnie. To może najpierw opowiem mój team. Mój Politoed jest wersją tankową fizyczną. Ma zwiększone HP oraz obronę oraz ma naturę bodajże Bolt, z tego co kojarzę, która zwiększa mu obronę, a zmniejsza zwykły atak. Jego głównym atakiem jest Scald, który dzięki wsparciu wodnych ataków przez deszcz zadaje super, o wiele większe obrażenia, dodatkowo dochodzi jeszcze stab oraz 30% na paraliż, tak gadam, na podpalenie, które zawsze jest na plus. Jako że w moim teamie dość ważna jest sytuacja obronna, następnie opiszę walle. Fizycznym moim wallem jest Ferrothorn, wersja również fizyczna, obrony fizycznej, który dzięki obecności deszczu korzysta z tego, że jego jedyna poczwórna słabość, jaką jest ogień, jest zmniejszona o połowę. Ferrothorn posiada też bardzo interesujący przedmiot, jakim jest Rocky Helmet, który przy kontakcie zadaje dodatkowe obrażenia, które w połączeniu z obrażeniami zadawanymi przez jego ability, czyli Iron Barbs, zadaje około 30% obrażeń, co jest bardzo sporą liczbą. HP regeneruję poprzez Leech Seed. Mam Protect w celu zwiększenia zadawania tego drenu od Leech Seeda. Posiadam też Gyro Ball, który z racji, iż Ferrothorn jest bardzo wolny, zada duże obrażenia, zwłaszcza Pokemonom szybkim jak Haxorus, jak Salamence. Oraz dochodzi do tego fakt, że miałem już tylko jedno miejsce na rozstawienie hazardów w moim movesecie. Postanowiłem, że tam będą spajki, które będą mogły się wysypywać. Dodatkowym specjalnym wallem mam Blissey, dość specyficzna, ale to sobie pozwolę zachować na tajemnicy. Mogę powiedzieć, że to jest Wish Protect, czyli kleryk, który leczy HP wszystkich innych Pokemonów oraz ma Heal Bell w celu leczenia statusów. Oraz ma jeden atak. No, taki w miarę standardowy moveset, choć nie ma stealth rocków, jak czasami się zdarza.
Posiadam trzy sweepery, jeden jest specjalny, dwa są fizyczne. Wydaje mi się, że coverage właśnie specjalne fizyczne jeszcze dobrze uzupełnia Politoed. Moim specjalnym sweeperem jest Raikou, który dzięki swoim eventowym ruchom posiada taki move pool jak Aura Sphere, jak Thunderbolt, jak Weather Ball, który właśnie bardzo dobrze się sprawdza przy pogodowych teamach, oraz Hidden Power Ice w celu pokonywania smoków. Jako fizyczny sweeper występuje klasyczny, no moim zdaniem sztandarowy sweeper Rain Teamów, jakim jest Toxicroak, wersja Swords Dance z trzema atakami. Jest to dość ryzykowne, ale jak już wchodzi, to już czyści. A ostatnim sweeperem jest mój Salamence, wersja Scarf, dzięki czemu mam pokrycie. Jest to mój najszybszy Pokémon w drużynie. Ogólnie mój team jest dość wolny i tutaj najbardziej mogę się obawiać, że jeżeli przegram walkę pogodową, czyli mój Politoed zginie pierwszy, to Venusaur może mnie outspeedować właściwie wszystkie moje Pokemony. Dlatego moim celem będzie załatwienie albo Ninetalesa, albo Venusaura. Dodatkowo problem może stanowić Victini, który może być Scarfem, może być Bandem, ewentualnie Orbem. Mamoswine może być wersją z Sashem, która przyjmie jeden atak i na pewno mi coś zada. Albo wersją z Orbem, która zadaje obrażenia, ale może dość szybko paść z racji na słabe defensywy. Forretress na pewno będzie spinował, będzie spajkował oraz może wybuchnąć. A Chansey jest jako młodsza siostra Blissey wykonuje właściwie to samo, tylko jest bardziej bulky. No to teraz przejdę do walki. Tak będzie komentowana. No to dobrze. Na początku przeciwnik wystawia Mamoswine'a, ja wystawiam Raikou, ponieważ wystawienie Politoeda było zbyt oczywiste. Używam Aura Sphere. Okazuje się, że Mamoswine był wersją orbową, ponieważ Aura Sphere zdołał go zabić i zdaje mu 100% obrażeń. Wchodzi następnie Ninetales, zaczyna się nastawienie pogody. Jednakże ten Ninetales ma Air Balloon, postanowiłem mu rozbić ten balonik. Teraz używam Thunderbolta, on próbuje użyć Hipnozis, nie trafia. Przeciwnik zmienia na Chansey, ja używam drugi raz Thunderbolta, po czym Aura Sfera. Niestety ma Thunderwave i mój Raikou został mocno zastopowany. Teraz wysyłam Politoeda w celu nastawienia pogody. Przeciwnik używa Soft Boiled i wystawia Ninetalesa. Niestety mój fail z Predictem i już próbuje użyć Encore. Niestety to nie działa. Przeciwnik wystawia Venusaura, ja zmieniam na Raikou. I teraz liczyłem na użycie Sleep Powder, na użycie, przepraszam, Growtha. Tak się właśnie dzieje. Ja używam Weather Ball. Z racji na to, że jest słońce, zabiję go jednym ciosem. Tego przeciwnik się nie spodziewał. Wysyła Victiniego.
No i Victini, no. Wolałem użyć Politoeda z racji tego, że prawdopodobnie poszedłby V-Create. Na całe szczęście tak się stało i właściwie nic się nie dzieje Politoedowi. Przeciwnik dropuje staty i będzie zmieniał. Prawdopodobnie Ninetales, to się właśnie dzieje, ja użyłem Scalda. Krytyk zadaje ogromne obrażenia, mimo iż panuje słońce i zmniejsza siłę obrażeń, siłę wodnych ciosów. Ja wystawiam drugi raz Raikou. Niestety przeciwnik ma też Pain Split, co pozwala się wyleczyć. Wysyła teraz Chansey. Postanowiłem użyć Thunderbolta. Teraz muszę zmienić, zmieniam na Politoeda. Przeciwnik używa Seismic Toss, no zadaje mi to jakieś obrażenia. Właściwie około 1/4. Ja używam Hypnosis, na całe szczęście trafiam, przeciwieństwem do Ninetalesa i chroni się przed prawie pewnym Thunderwave'em. Przeciwnik prawdopodobnie zmieni na Ninetalesa, ja wystawiam Salamence'a. I tutaj prawie oczywistym był mój Earthquake, ewentualnie Outrage. Przeciwnik uznał, że musi zmienić, wysłał Forretressa. Ja używam Earthquake, zadaję mu to nawet spore obrażenia. Ja jako następnego wyślę natomiast Ferrothorna w celu obsiania Forretressa. Przeciwnik używa Gyro Ball i zadaje mu to bardzo dużo obrażeń, a mi właściwie nic, ponieważ mimo wszystko będę wolniejszy od Forretressa. Przeciwnik zmienia na Victini, oczywistym był V-Create, ja używam Leech Seed. Jednakże uznałem, że może to spredyktować i wtedy zacząłem sobie zdawać sprawę, że to może być Scarf. Postanowiłem użyć Protecta, przeciwnik używa Bold Strike, tak jak myślałem, przeciwnik spodziewałby się zmiany na Politoeda, ja zmieniam właśnie na Politoeda. Przeciwnik teraz zmienia na Ninetalesa. I wchodzi moja pogoda, przez co przeciwnik stracił turę tego nastawiania, musi zmienić i wysyła Chansey. Ja postanowiłem użyć Scald, zadaje to mało obrażenia, ale podpala, co jest dla mnie dobrą wiadomością. Przeciwnik z racji Eviolite nie leczy się Leftovers, ja zadaję mu obrażenia dalej Scaldem. Niestety Thunderwave i tutaj mogę mieć już mały problem. Chciałem zaryzykować użycie Encore, ale postanowiłem zmienić na Salamence'a, wiedząc, że przeciwnik użyje Soft Boiled oraz że teraz prawdopodobnie zmieni na Forretressa. Ja zmieniam drugi raz, zostawiam Blissey. Racji, że chciałem użyć mojego głównego ruchu, ale tutaj się bałem, że przeciwnik zmieni na Victini, dlatego zmieniam jeszcze raz na Ferrothorna. Jednak przeciwnik używa Spikes, no niestety zdarza się, pierwszy layer. No i teraz właśnie nadchodzi zmiana na Ninetalesa, ja postanowiłem go obsiać. Na całe szczęście się udaje, trafiam. No i on traci obrażenia z racji tego, że miał Air Balloon, również musi się leczyć. Przeciwnik za Victini, ja zmieniam na Politoeda, nie, przepraszam, na Raikou. Tutaj postanowiłem mieć wolną turę i podłożyłem Raikou. Przeciwnik używa Zen Headbutt. No i Raikou pada.
Ja wysyłam Politoeda, wiedząc, że Zen Headbutt niewiele mi zrobi. Przeciwnik używa Chansey. Ja postanowiłem tutaj użyć Scalda, niestety zostałem sparaliżowany i nie mogłem wykonać ruchu. Przeciwnik używa Protect, tym razem nie jestem sparaliżowany i wchodzi Scald, niestety w Protect i nic się nie dzieje. Teraz przeciwnik używa Seismic Toss, ja dostaję paraliż, no tutaj trochę zaczyna przeciwnik mieć szczęście. Teraz przeciwnik drugi raz używa Seismic Toss, a ja drugi raz zostaję sparaliżowany, czemu nie? No tutaj uznałem, że nie ma się co bać, bo zaraz wejdzie Ninetales, więc się zmieniam na Ferrothorna. Jednak przeciwnik używa Seismic Toss trzeci raz i obrywa od moich kolców. Używa Protect, ja używam Leech Seed. Teraz przeciwnik prawdopodobnie zmieni na Victini. Nie zmieni na Ninetalesa, żeby ustawić słońce. Ja go obsiewam i zamierzam się troszkę uleczyć. Używam Protect w celu zwiększenia obrażeń, znaczy wytrzymania. Zresztą przeciwnik używa Pain Split. I to by mogło się źle skończyć dla Ferrothorna. Postanowiłem zmienić na Politoeda, który mimo wszystko ma mało HP. Mimo tego Pain Splita nie dostaje za dużo strat, jakieś 15% życia. A ta strata i tak mi się zwraca z racji Leech Seedu. I nastawiłem pogodę. Przeciwnik wystawia Chansey, ja zmieniam również na Toxicroaka. Tu już postanowiłem zaczynać zadawać obrażenia. Przeciwnik używa Protect, tu mogę użyć Swords Dance, spodziewając się tego. Jednakże bałem się Thunder Wave'a. Używam Drain Punch, który na całe szczęście starczył. Orb trochę pomaga. Teraz prawdopodobnie wejdzie... Nie, wszedł Ninetales. Tutaj oczywistym był Zen Headbutt. Wysyłam Ferrothorna. Choć tu mogłem tak naprawdę użyć Sucker Puncha i go zabić, ale nie pomyślałem. Przeciwnik rani się bardzo mocno o kolce. Ja użyłem Leech Seed, żeby zregenerować życie. Akurat Forretress się obsiał. Zmieniam Pokemona na Toxicroaka. Przeciwnik używa Rapid Spin, żeby się z nich uwolnić. Przez co straciłem jeden sposób leczenia, jednakże Dry Skin mnie wyleczy. Tutaj postanowiłem zaryzykować przeżycie Gyro Balla, używam Swords Dance. Gyro Ball zabiera 40%. To nie jest to całkiem dużo, ale też to jest dość sporo, mimo wszystko. Bałem się krytyka, dlatego używam Drain Punch. Przeciwnik używa tego Gyro Balla drugi raz, tym razem nie wszedł krytyk. I teraz tak naprawdę Sweep stoi przed mną otworem, ponieważ mój Sucker Punch zniszczy Victini, Drain Punch zniszczy Ninetalesa. O ile Ninetales nie będzie szybszy, co się może zdarzyć, wchodzi Victini. Ja używam Sucker Punch, Victini pada. No i został przeciwnikowi tylko Ninetales. No i tu tak naprawdę już przeciwnik wiedział, że przegra. Ponieważ ja mam 5 Pokemonów, on ma jednego. Na szczęście jednak dla niego jeszcze mnie usypia. Jestem zmuszony uciekać, ponieważ bałem się Flamethrower. Zmieniłem się i wchodzi Politoed. Moja pogoda ostatecznie wygrywa.
Atak Pain Splitem mimo wszystko niewiele zrobił, Flamethrower też. I teraz zabijam Ninetalesa Scaldem. Bardzo gratuluję przeciwnikowi, dobry team, bardzo dobry. Mimo iż przeciwnik miał tylko 1600 rankingu, to uważam, że walka się nadaje, była bardzo zacięta. No i to tyle ode mnie, walka już skończona. Pozdrawiam, nie wiem, rodzinę, przyjaciół, cokolwiek, <laughs> coś takiego. I do zobaczenia tam w przyszłym odcinku Battle Zone.